Akacjowa 38 to znana hiszpańska telenowela emitowana na TVP1, która przedstawia codzienne życie mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie. To miejsce pełne emocji, tajemnic i niespodziewanych zwrotów akcji. Jakie wydarzenia przyniesie 742 odcinek, zaplanowany na piątek 7 listopada 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 743, streszczenie szczegółowe. Servando wygrywa zakład. Zdobywa serce niezbyt pięknej, głuchej Juany, recytując jej swój wiersz. Tyle tylko, że wiersz nie jest jego, lecz znanego hiszpańskiego poety. Elvira słyszy, że Adela zamierza pójść boso pomodlić się do Madonny. Rozbija więc kieliszek na ulicy, by Adela poraniła sobie stopy. Maria Luisa chce nakłonić Lolitę do porzucenia Antonita, który rzekomo dla niej rezygnuje z dobrej posady. Dla Lolity to ostateczny dowód miłości Antonita. Ku przerażeniu Marii Luisy, Lolita publicznie wyznaje miłość jej bratu. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię inocencia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś poniewróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela, i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przytytułowej Akacjowej 38.